Od chwili powstania nie mogę rozstać się myślą, że po Warszawie chodzić trzeba z wielką czcią, z mocą i wiarą, z sercem oczyszczonym ogniem, z miłością bratnią. trzeciego sierpnia. Kardynał Stefan Wyszyński. Środa. Dzień dobry albo dobry wieczór. Witamy bardzo serdecznie w kolejnym dniu dzielenia się słowem z Dziennika Duchowego rozmów Alicji Lenczewskiej z Panem Jezusem. A słowo na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie. Ludziom trzeba służyć z miłością i niczego od nich nie oczekując. Trzeba z miłością wspomagać, choćby źli i niewdzięczni byli. Trzeba wstawiać się za nimi do Ojca, choćby skutku nie było widać. Taka jest powinność tego, kto pragnie być apostołem miłości mojej. Jeśli kochasz tylko tych, którzy Tobie okazują miłość, jakaż jest zasługa Twoja i czym wyróżniasz się na tle świata tonącego w egoizmie swoim? Z Psalmu osiemdziesiątego szóstego.
Nakłoń swego ucha, wysłuchaj mnie, Panie, bo jestem nędzny i ubogi. Strzeż mojego życia, bo jestem pobożny. Zbaw sługę Twego, który ufa Tobie. Ty jesteś Bogiem moim. Panie, zmiłuj się nade mną, bo nieustannie wołam do Ciebie. Rozraduj życie swego sługi, bo ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę.
Kropka. Pozdrawiamy serdecznie, dobrego czasu. Siemanko, z Panem Bogiem. Ciao, ciao. Przemek, Marny Pyłek i
Żona Przemka Bogusia.
Bogusia. Fiu, fiu.